Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i zapraszam na drugi superaśny Blue Jane odcinek z Ekstra Gierasy, która nazywa się Plants versus. Zombie dwa. Tralalala, super słoneczna, wakacyjna przygoda. O tak, kochani, właśnie na nią was zapraszam. Ho, ho, ale tu fajnie, wakacyjnie. Mhm. Witaj w starożytnym Egipcie. Gadamy, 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 na nic nie czekamy. Ekstra, tak, tak, wiemy, warzywa i owoce są zdrowe. Wiemy, wiemy i się nimi delektujemy. O, co to? Przeciągnij listek na roślinę. Ho, ho. Dobra, no to próbujemy. O. No, chodźcie tutaj, chodźcie. Ej, nie trafiłam. Jeszcze raz. Ja cię, widzieliście to? Grochuwa atakuje, grochu nie żałuje. Świetne, świetne to było. O, i mamy kolejny liść do złapania. O, to mi się podoba. Zastanawiam się, czy ten listek działa też z innymi roślinami. Hmm, no cóż, ciekawa jestem, na które rośliny warto go dawać. Myślę, że na grochulce, bo fajnie z nimi działa. O, patrzcie tylko, ekstra! Pojawił się ten zielony, zielony, czyli źródło nowych liści, tak, boostujących rośliny. Ekstra! No dalej, mój drogi. No, grochulce, dajecie z siebie wszystko. Hmm, o, teraz już dwóch się świeci. Tak, nowy listek zaraz poleci. Ekstra słońca, gorące słońce. O, jest liść, tylko ja nie mam miejsca w panelu. Kurcze pieczone, no to używamy tych power-upsów. Są rewelacyjne. O nie, on miga, czyli zaraz zniknie. O, i stracimy okazję, żeby go zabrać. Świetnie. Coś czuję, że w dalszej części gry nie będzie takiego problemu, <laughs> bo będziemy non-stop tych power-upsów używać i będzie ich pewnie jeszcze brakować. O, a to co? Jakiś zombiak za... za... za, za zaawansowany kradnie nam słońca. No niestety, niestety to nie są kabarety, jak widzicie. Robi się coraz groźniej. Nowy typ zombiaka. O, to było genialne. Ziemniaka zasadzić tuż przed zombiakiem, który właśnie go zjadł na obiad. Zjadł na obiad. Dobra. Patrzcie, jak to się robi. Tak, z naszymi power-upsami. Rewelacja. Słoik, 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 słoik. Ekstra. To są jakieś nowe power-upsy? Czy bonusy? Czy coś w tym stylu? O, tak, moi drodzy. Hmm, no dobra. Gadu, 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 mamy nielimitowane darmowe power-upsy. To mi się podoba. Przeżyj używając power-upsów. Ekstra! Wow, ile ziemniaków, które już wyrosły. Haha. Dobra.
No to chodźcie tutaj do mnie. Wstrętne zombiaki. Chlas! Kapusta walczy dzielnie. O, ekstra. Hmm. Na razie nie mamy żadnych power-upsów, w sensie liści, ale mamy te nowe. Dobra, zaraz je wypróbujemy. Patrzcie tylko. Wow! Zamrażają zombiaki. O, tak. Dzięki temu dużo wolniej się poruszają, a my mamy czas, żeby je pokonać. Tak, masz z kapusty, bo masz łeb pusty. Haha, o, widzieliście to? Tak, nie wolno się bawić elektrycznością. Tak jest. O, poraził ich prąd. Reakcja łańcuchowa, niech się tutaj zombiak schowa. O, a one jeszcze wyłażą spod ziemi. Tak, kochani, o nie! Wielka fala nadchodzi. Czy naszym roślinkom się tutaj powodzi? Jej, trochę was dużo, koledzy. Jej, patrzcie, wow, ale mamy tak dużo nielimitowanych, darmowych power-upsów. W końcu dopiero się uczymy. O, tak, a to co? Rach, ciach, ciach. I w piach. Wracaj. Tak, do podziemi. Tak jest. Głowa mu odpadła. Świetnie. Wiaderka na głowach. No i mamy już ostatki. <laughs> Słońca już nie są za bardzo potrzebne. <gasps> Mapa! Świat gry jest chyba większy niż sądziłam. O, ekstra! To mi się podoba! Co też będzie nowego, koleżanko i kolego? Wow! O, świat będzie złożony! Tyle z mojej strony. Tak, trójka zaliczona. O, wygląda na to, że to mapa do mojego taco. Wow, a dokładniej to mapa świata, gdzie możemy znaleźć rośliny, które mogą nam pomóc i... O, i co? Gadu, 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 lećmy po moje taco! <laughs> Tak, mniam, o nie! To ten świrnięty kosmita naukowiec. Wkrótce, Dave, wkrótce! No i tyle go widzieli. Może teraz obejrzyjmy, co tutaj mamy, nim ruszymy dalej. Ho, ho! Tyle poziomasów, tyle nowych roślin do odkrycia. Wow! Tylko spójrzcie. Już nie mogę się doczekać. I na końcu pewnie walka z jakimś wielkim bosiorem. No dobra, no to wyruszamy. Tak. Cześć! Znalazłam trochę drobniaków. No to świetnie. <laughs> Tak, tak, ja wiem, że ty jesteś Crazy Dave, mój drogi. O, i jakiś... Patrzcie, panel z plusem się pojawił. Możemy sobie zakupić power-ups. O, za kasiurę. No dobra, ekstra. Ciekawe, czy będziemy musieli często z tego korzystać. Mam nadzieję, że nie, bo tych wydatków w grze pewnie będzie dużo na inne fajne rzeczy. Jeszcze dodatkowo. Tak. I nadchodzą, nadchodzą.
Jej, jeden już się świeci. Trzeba będzie go rozwalić. O, tak jest. Zyskamy wtedy następny liść. O, tak, masz z kapusty, łebie pusty, haha. O tak. Hmm, zombiaki chyba mózgu już nie mają. Albo im przegnił, albo coś w tym stylu. Okej, dobra. Chroni ich ten bandaż chyba trochę. O, patrzcie, to ten koleś, co nam kradnie słońca. O nie, o nie, o nie, dawaj, oddawaj. To moje. Ładnie tak kraść? Chyba nie. Zaraz rozwalimy cię. Chlas! Głowa mu odpadła, no i z głowy. <laughs> No i głowę masz z głowy, kolego. Haha, ale mi nic do tego. Świetnie, co to takiego? To nie wielbłąd. To jakieś zombiaki schowane za takimi shieldami, tarczami, coś w tym stylu. O, mamy liść! Dobra, złapany, ekstra. Dobra, to teraz musimy wykorzystać Power Upsa. Na razie nie jest wcale tak trudno. Co to? Burza piaskowa! Niech każdy się szybko schowa. O, i przyniosła nam nowe zombiaki. Kurcze pieczone. Damy radę, damy radę, wasze życie będzie skończone. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Już dwa serca nam ukradł. Ty wstrętny zombiaku, ja ci dam. Trzeba się ciebie pozbyć. O nie, wielka fala nadchodzi. Co mi tutaj na myśl przychodzi? Żeby wykorzystać power-upsy. O nie! O nie! Kolejne dwa serca! Tyle się tu dzieje! Ratunku, ratunku! Dobra, pokonany. O, następny! Nie, nie! Ukradł mi pięć! Za jednym razem! Trzeba na nich uważać. Myślę, że należy ich rozwalać w pierwszej kolejności. O, juhu! Patrzcie, jak go rozwalamy, to on chyba oddaje te słońca. O, chociaż tyle. Dobra, to już końcówka. Musimy jeszcze porozwalać te zombiaki za tymi shieldami. Chlas! I już nie ma was! Tak jest! Ekstra! Co tym razem dostaniemy za ten level up? Hmm. Na pewno będzie ciekawie. Na pewno będzie ciekawie. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. O, dwóch ostatnich. Sio! Dwóch ostatnich wrogów. Dobra, ostatnia głowa poleciała. <laughs> Hehe. I nie wypije sobie kakała. Wow! Co to za jakieś dziwne roślinisko? O kurcze, co on to ma, bumerangi? W głowie? O jej! Cóż, nowe rośliny pomogą nam stawić czoła nowym wyzwaniom. O, mam nadzieję.
Wow! Będzie zadawał obrażenia kilku wrogom naraz, na całej linii. Super! A właściwie po kolei, może nie tyle naraz, co po kolei, właśnie w jednej linii. To mi się podoba. O, starożytny Egipt. Może zobaczymy, jakie są inne światy jeszcze do odkrycia. Tylko spójrzcie, pirackie morza, wow! Następnie mamy Dziki Zachód, hmm, ekstra. Zamrożone jaskinie i poziom trudności dużo wyższy już. Zagubione miasto. O, wow! Daleka, odległa przyszłość. Hmm, średniowiecze? Kurczę, jaka różnorodność. O, a to co takiego? Neonowa trasa koncertowa, czy jakoś tak? I mamy jurajskie moczary, plaża wysokiej fali. I na końcu współczesny dzień, a właściwie obecny dzień. O, i coś dziwnego. Koniec świata? Koniec świata? O, nic się nie da z tym zrobić. Hmm. Okej, moi drodzy. O, i mamy różne tryby gry. Jest adventure, czyli po prostu przygoda. Mamy garnitur Penny. O, i arenę, ale te dwie opcje następne są na razie jeszcze zablokowane. Cóż, trudno, moi drodzy. Póki co, cieszmy się przygodą. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do trzeciego odcinasa z tej ekstra gierasy. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia!